Dzień dobry, witam Państwa. I mówimy ciągle o historii Polaków i Żydów i przychodzi okres, który, który jest okresem najtrudniejszym w naszej wspólnej historii, w którym zdarzyło się, naj, że tak powiem, najwięcej bardzo, bardzo pięknych sytuacji, najbardziej dramatycznych. W każdym bądź razie to okres stu dwudziestu trzech lat, po których z tego, z tego państwa pierwszej Rzeczypospolitej zostanie niewiele. Na pewno stosunki polsko-żydowskie już po okresie stu dwudziestu trzech latach rozbiorów nie będą takie same, są nie do odtworzenia. No cóż się stało? Przychodzi pierwsza, pierwsze pytanie, no pierwszy rozbiór tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok. I w zasadzie y, można powiedzieć, że to jest, y, że to jest taki, taki moment przełomowy, zapomniany i, i rzadko przywoływany, ale te dokumenty na temat tego roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego ocalił dla nas Polaków przede wszystkim żydowski historyk Majer Bałaban. Wspominałem już o nim, bardzo rzetelny i, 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 i świetny, świetny historyk, który po prostu znał oczywiście język jidysz i między rokiem około tysiąc dziewięćsetnym do roku drugiej wojny światowej te źródła odkrywał i przekazywał w języku polskim, pisał historię. Jeśli Państwo szerzej się interesujecie historią polsko-żydowską, polecam wszystkie książki Majera Bałabana, bo naprawdę tam to jest kopalnia wiedzy, której my Polacy nigdy byśmy nie, nie odkryli nawet, gdyby, gdyby nie Majer Bałaban. No więc ten rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi, pierwszy rozbiór Polski, gdzie Austria zabiera nam szmat Polski Południowej, z Galicją włącznie. I okazuje się, że przez te setki lat Żydzi mieszkali na polskiej ziemi bezpiecznie, chronieni przez króla, przez społeczeństwo, przez państwo i nagle okazuje się, że na wieść o, o, o rozbiorze Polski i o tym, że te ziemie trafią pod Austrię, Wśród Żydów południa, Galicji, Lwowa, miasta Brody, Berdyczowa i innych wybucha euforia szczęśliwości. Państwo, które, które parę wieków dawało im bezpieczeństwo, nagle jest zdradzone na rzecz Austriaków. I Majer Bałaban przekazał, jak byli przyjmowani wojskowi, wojska austriackie wkraczające do, na te tereny. No więc na przykład w miasteczku Brody i udekorowana synagoga, synagoga udekorowana dwugłowym austriackim orłem, pieśni, występy, wino, owoce, ciasta, śpiewy nadzwyczajne. Żydzi polscy z Galicji cieszą się, że ich ziemie, że ich ziemie, że polskie ziemie przechodzą pod panowanie austriackie. I kwitują to w tych swoich przemowach, przemówieniach. Mówią tak, że bardzo cieszą się Żydzi południa galicyjscy, że, bo oni są kulturowo bliżsi Austriakom niż Polakom. Więc proszę Państwa, nie była w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, nie było internetu, nie było telefonów, nie było tych środków przekazu, ale wieść o tej zdradzie żydowskiej obiega całą Polskę. No i wiadomo, że Polacy już ustosunkowują się do, do wszystkich Żydów y, y, w określony sposób. Na razie po prostu są porażeni zdradą żydowską. Potem przychodzi powstanie kościuszkowskie i tu można powiedzieć, staje się rzecz inna. Do Kościuszki, ja w jednej z swoich książek Poza granicą Solidarności daję całe teksty listu, jako Berek, jaki Belek, Berek Joselewicz napisał do, do Kościuszki. Berek Joselewicz zgromadził około dwustu Żydów, uzbroili się na własnym sumptem i zgłosili się do Kościuszki, do powstania Kościuszki. Tam padają słowa przepiękne Berka Joselewicza, że my, Żydzi, którzy przez tyle wieków mieliśmy tu bezpieczne miejsce, czujemy się w obowiązku wspomóc Polaków w obronie własnego państwa. I Berek Joselewicz wzywa w tym liście wszystkich Żydów, żeby poparli po prostu walkę Polaków o niepodległość, bo to jest ziemia, na której się urodzili. Kościuszko odpowiada bardzo pięknym, równie pięknym listem Joselewiczowi, mianuje go pułkownikiem. Więc mamy do czynienia Dwie krańcowo różne postawy Żydów. Wyłamuje się skrzydło patriotów Żydów, którzy Polskę traktują jako swoją ojczyznę, na której się wychowali i urodzili, i Żydów po prostu typu galicyjskich Żydów z Brodów, z Lwowa, z Lwowa i z innych terenów, którzy z otwartymi rękami idą głównie pod panowanie Austriaków i Niemców, dlatego że to, co Państwu powiedziałam, że jidysz, którym posługiwali się Niemcy, Żydzi polscy, ten język jidysz zapisywany hebrajskimi literkami, w rzeczy samej był językiem niemieckim. I dlatego część Żydów ciągnęła bardzo w stronę i Niemców, i Austriaków, zapominając im przez wieki to palenie na stosie, to straszne traktowanie. No, Berek Joselewicz po prostu wytrwał przy, przy Polsce i przy Polakach aż do śmierci. Zginął w roku tysiąc osiemset dziewiątym, pod, walcząc ze swoim żydowskim pułkiem o Polskę pod Kockiem. I to taki wyrzut sumienia, że mój i myślę, że Polaków, to może jeśli ktoś spod Kocka mnie słucha, to trzeba by jednak upamiętnić to miejsce śmierci sprawiedliwych Żydów, którzy oddali za Polskę życie. I, i Berek Joselewicz powinien stać się takim, takim symbolem po prostu Żydów przyzwoitych, związanych z Polską, Żydów sprawiedliwych. No niestety ta, jeśli chodzi o, o, o całe sto dwadzieścia trzy lata, już nie będę mówić rok po roku, to w, przez sto dwadzieścia trzy lata niewoli tylko postawę Berka Joselewicza zaprezentowało nie więcej niż półtora do dwóch procent Żydów. I to we wszystkich powstaniach, i w kampanii, i w, w dwunastym roku, kiedy nadzieja była w, w Napoleonie, potem powstanie listopadowe, powstanie styczniowe, wiosna, wiosna ludów, nawet zachowały się to nie więcej niż półtora procent do dwóch, tak jak mówię, i to są wyliczenia historyków żydowskich przedwojennych, mieszkańców Lwowa, bardzo wiarygodne, oparte głównie na, na źródłach żydowskich. Taką charakterystyczną też tego rozłamu polskiego żydostwa, że część jest, Rzeczpospolitą uznaje za, za swoje, za państwo, które pozwoliło im żyć i że są obywatelami Rzeczypospolitej, i na innych. Takim, takim klasycznym przykładem jest rok tysiąc czterysta sześćdziesiąty, tysiąc osiemset czterdziesty ósmy w ramach Wiosny Ludów Krakowscy Żydzi postanawiają wesprzeć niepodległościowe ruchy Polski i piszą tak jak Berek Joselewicz kiedyś, tak piszą do, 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 do Żydów Wielkopolski, żeby wsparli wysiłki Polaków w, w dążeniu do niepodległości, dlatego że to jest nasze państwo, które pozwoliło nam przez wieki żyć. No i inne piękne słowa piszą, piszą ten list do Żydów wielkopolskich. W odpowiedzi, to się ukazuje wszystko w gazetach i krakowskiej, i, poz-, i poznańskiej, w odpowiedzi Żydzi wielkopolscy piszą do krakowskich Żydów z pogardą. Jeśli wy postanowiliście się opolaczyć i jakieś, jakąś przyszłość z Polakami widzimy, to musicie rozumieć, że my czujemy się, ukochaliśmy i Niemców, i język niemiecki, i będziemy Niemcami. I mamy w nosie wasze wysiłki i to, co robi wysiłki Polaków. To już tak w skrócie Państwu mówię, dlatego że, że źródła podaję szczegółowe wszystkie w książkach. W odpowiedzi na ten, to diktum Wielkopolan, wielkopolskich Żydów, no, w Kaliszu, w Poznaniu rodzą się anty, powstają antyżydowskie rozruchy. Trudno to nazwać pogromami, ale dochodzi do, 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 do różnych polsko-żydowskich rozruchów i to jest taki, taki właśnie moment, kiedy drogi polskich Żydów i Żydów się rozchodzą, że wśród Żydów jest te dwa procent ludzi naprawdę y, związanych z Polską, a reszta y, albo ludzi, którzy idą, stają się Niemcami, Ros-, Rosjanami, Żydów, którzy starają się zostać Austriakami, Niemcami i Rosjanami. A między tym jest cała masa Hasydów. Hasydów, o których trzeba powiedzieć osobno, dlatego że wymagało się od, od Hasydów, wymagało, dziewiętnasty wiek można powiedzieć, to nasi przodkowie przez te sto dwadzieścia trzy lata cały czas liczyli, że Żydzi, którzy tu mieszkają na tej ziemi, poprą wal-, walkę Litwinów i Polaków o odzyskanie niepodległości. Dlaczego tak się nie stało? To wyjaśnia książeczka taka zapomniana, która właściwie powinna być wznowiona i w, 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 w dużej ilości egzemplarzy, Anny Ciałowicz, Wojny hasyckie, proszę Państwa. Właściwie jak się nie przeczyta tej książeczki, to się nie zrozumie, o co w tym wszystkim chodzi. Hasydzi, ten ruch, który, tak jak wspomniałem już tu kilkukrotnie, narodził się około tysiąc siedemset siedemdziesiątego roku, ta sekta żydowska, trzeba powiedzieć, naszych hasydów polskich w granicach Rzeczpospolitej, Oni żyli innym życiem. Wojny, wojny hasyckie, my w roku tysiąc osiemset trzydziestym zaczęliśmy powstanie listopadowe. Mniej więcej w tym samym czasie, kilka lat wcześniej, zaczęły się wojny hasyckie. Wojny hasyckie zaczęły się pomiędzy hasydami, pomiędzy Żydami. W okolicach Lwowa jakiś rabin zapatrzony na, na zmieniające się czasy, mody, powiedział swoim hasydom, że mężczyźni mogą od tej pory nosić spodnie zaprasowane w kant i buty wyczyszczone pastą, czego hasydom nie wolno było. Natomiast kobiety mogą nosić kapelusze. No i to była rewolucja w świecie hasyckim. Świat żydowski w ogóle, życie człowieka, Żyda religijnego jest uporządkowane od urodzenia do śmierci. Żydzi żyją od kilku tysięcy lat według sześciuset trzynastu przykazań, które mówią, co można jeść, jak można się ubierać, co można założyć. I tu nagle ten cadyk, cadyk to jest, proszę Państwa, u, u hasydów to taki jakby biskup, trzeba powiedzieć, bo zwykły jest rabin, on, rabin przewodzi gminy, gminie, a hasydyzm polegał na tym, że oni byli mistykami. Cadyk to był, to oznaczał widzący. Cadyk to był rabin, który ma kontakt z Bogiem. Zna przeszłość, zna przyszłość. Cadyk leczył, cadyk przepowiadał przyszłość, cadyk no, był po prostu, działał na wyższym poziomie. No i ten cadyk, który pod, y, y, z, z Lwowa, z, w, okolic, w okolicach Lwowa mówi, że kobiety nagle mogą nosić kapelusze, a mężczyźni mogą e, prasować spodnie w kant. Ja nawet nie wiem, trzeba by jakiegoś religijnego Żyda zapytać, dlaczego nie mogli i do dziś nie, nie mogą prasować w kant spodni i czyścić pastą buty, też z jakichś powodów religijnych, które się mieszczą w tych sześciuset trzynastu przykazaniach, ale to już tego panu nie, państwu nie powiem. I jak dociera ta informacja do cadyka ze Starego Sącza, Hasydzi ze Starego Sącza wypowiadają wojnę tym hasydom lwowskim. I ta wojna trwa ponad sto lat. Giną ludzie, jedni hasydzi, zwolennicy jednego cadyka, zwolennikom drugiego cadyka, niszczą biznesy, zakłady rzemieślnicze. No już nie, nie jestem państwu w szczegółach w stanie opowiedzieć, bo to jest wszystko przedstawione i dobrze udokumentowane w książce Anny Ciałowicz. Czyli ten dziewiętnasty wiek, Żydzi Pola- drogi Polaków i Żydów się rozchodzą absolutnie. My, Polacy, i Litwini walczymy o niepodległe państwo, w którym również kiedyś żyli, a w tym samym czasie Żydzi Hasydzi i polscy i litewscy, no i, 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 i lwowscy, jak się okazuje, toczą swoje wojny. O wyprasowane spodnie, o to, czy można buty wyczyścić i tak dalej. Z punktu widzenia naszego absolutne bzdury. Z punktu widzenia hasyckiego, Żydów, którzy żyli w swoim zaczarowanym świecie po prostu e, opowieści hasyckich, e, odeszli też już od Tory, od ksiąg żydowskich, tylko żyją w swoim po prostu zupełnie wyimaginowanym świecie biedy, ciemnoty e, i przywiązywania wagi do tego, czy spodnie mężczyzn są uprasowane, e, czy nie. Jednocześnie w to wszystko wcina się idąca z zachodu fala Haskali, oświecenia żydowskiego. Przez Francję, głównie przez Niemcy rusza prąd tej Haskali, która mówi, to jest ruch żydowski, żydowskiego oświecenia i Żydzi niemieccy i zachodni wymyślili, że przyszłość Żydów w Europie polega na tym, że po prostu trzeba uczyć się języka kraju, w którym się mieszka, trzeba iść do szkół, trzeba urządzać sobie życie na nowo i, i Żydzi mają się asymilować do kolejnych państw. Taką bardzo ważną epoką dla, dla Europy Zachodniej, w której, w której właściwie zaczyna się właśnie ta Haskala i z powodu znacznej części jest Francja. To jest rewolucja francuska w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym. Rodzi się taki ruch, który w skrócie można powiedzieć zatwierdzony jeszcze przed króla, przez króla, zanim go ścieli, pod hasłem we Francji, że wszystko dla Żyda, nic dla Żydów. To zresztą jest bardzo rozsądne było to, ten, to osiągnięcie rewolucji francuskiej, dlatego że Żydzi we Francji do osiemnastego wieku, czyli do tej rewolucji francuskiej, byli prześladowani, trzeba to ostro powiedzieć. Nie tak jak w Polsce, że, że mieli równe prawa. Nie wolno im było się uczyć, nie wolno im było biznesów prowadzić. To, to, to było naprawdę bardzo restrykcyjne prawo antyżydowskie we Francji. I rewolucja francuska rzuciła hasło właśnie nic dla, e, wszystko dla Żyda, nic dla Żydów. Na czym to polegało? Że rewolucja francuska, a potem zatwierdził to Napoleon jeszcze Kilkanaście lat później zatwierdził to Napoleon, dając określone pieniądze na kształcenie Żydów. Chodziło o to, żeby człowiek, który jest Żydem, mógł mieć takie same prawa jak Francuz, jak, jak, jak rodowity Francuz, czyli do kształcenia się, do, po, do poszanowania, do, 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 do wybrania zawodu i tak dalej. I nic dla gmin żydowskich, czy dla innych środowisk żydowskich, środowisk żydowskich jako całości. Czyli ta ustawa, nic, wszystko dla Żyda, nic dla Żydów, miała prowadzić we Francji, a potem w Niemczech, rozszerzyło się na całą Europę, żeby Żydzi się zasymilowali, żeby wtopili się w społeczeństwo francuskie, żeby ich nie prześladować, ale jednocześnie, żeby zlikwidować wpływ tych gmin żydowskich, które na przykład właśnie w Polsce doprowadziły do, do takiego, takiego stanu zubożenia Żydów. I ten dziewiętnasty wiek, mówię, oprócz wykształcenia się dwóch skrzydeł Żydów, skrzydła patriotycznego i skrzydła, która, które zdradziło Polskę, oprócz hasydyzmu, który, w który przekształca się żydostwo, wcina się jeszcze ta haskala, czyli ruch taki oświeceniowy. I rzeczywiście w kolejnych zaborach ta haskala trochę, trochę porusza społeczeństwo żydowskie, ale Majer Bałaban pisze około roku tysiąc dziewięćset dwunastego o tym wieku osiemnastym, że myliłby się ten, kto uznałby, że skoro otwarto szkoły dla Żydów, skoro mają możliwość kształcenia się, cokolwiek to zmienia. Bałaban wtedy szacował sto lat temu, że, że kilka procent do dziesięciu procent Żydów polskich asymiluje się, idzie do szkół na terenie zaboru austriackiego, rosyjskiego czy, czy niemieckiego, ale żydostwo polskie nadal zostaje w tej bezkształtnej masie ortodoksji. No i oprócz jeszcze tej Haskali, proszę Państwa, żeby nie było dość było nieszczęść temu wszystkiemu, to od drugiej połowy wieku dziewiętnastego rodzą się jeszcze następne dwa kierunki. Z jednej strony syjonizmu i idei budowy państwa żydowskiego, z drugiej strony bardzo niebezpieczne po prostu idee Marksa, marksizmu po prostu. I część, i część żydostwa idzie w ideę Marksa. Rodzi, rodzą się partie socjalistyczne, choć na początku trudno powiedzieć, że socjalizm był atrakcyjny i dla Polaków, i dla Żydów. I na przykład takim klasycznym przykładem jest Piłsudski i Żyd Maksymilian Horowitz, którzy razem zakładali partię P P S, nawet sobie świadkowali na, na ślubach i byli przyjaciółmi. I do roku tysiąc dziewięćset piątego te drogi, ta, ta wspólna droga Horowitza i Piłsudskiego są razem, walczą o socjalizm, o, o, i o prawa robotników i innych ludzi. I to bardzo ciekawe, że Piłsudski wtedy mówi o wolności i Horowitz mówi o wolności. Tylko mówią o wolności, nie mając świadomości, że Polak Piłsudski i Żyd Horowitz inne wkładają w, te tre-, w to treści. I dopiero w roku tysiąc dziewięćset piątym na, na kolejnym zjeździe Piłsudski zorientował się, że Horowitz to jest marksizm, bo Horowitz zresztą w opublikowanej w tysiąc dziewięćset piątym czy szóstym roku książce bardzo jasno stawia sprawę, że Żydom będzie się żyło dobrze. Tę książkę należałoby wydać jak najszybciej. Dawno o tym mówię. Horowitz mówi, że Żydom będzie się żyło tylko w świecie, w którym nie ma państw narodowych. Marksizm jako takim, potem komunizm stawiał na rozwalenie rodziny. I religia. To te same trzy elementy. Dziś mamy do czynienia z neomarksizmem, który dokładnie te same stawia sprawy. Wracając do Piłsudskiego i Horowitza, mówi się o tym tysiąc dziewięćset piątym roku, że Piłsudski wysiadł z pociągu socjalizm, P P S, na przystanku Niepodległość. Wtedy Piłsudski się zorientował, że jest, dochodzi do rozłamu w tej partii. No już nie muszę Państwu mówić, jaka droga Piłsudskiego. I Maksymilian Horowitz skończył w trzydziestym siódmym roku zamordowany przez Stalina. Czyli ten wiek dziewiętnasty to jest tak, to jest, to jest właściwie zerwanie i podział i społeczeństwa polskiego, i społeczeństwa żydowskiego. Te drogi jednak nasze się wtedy w większości rozchodzą tak, jak rozeszły się drogi Piłsudskiego i jego przyjaciela Maksymiliana Horowitza. I przychodzi, proszę Państwa, potem rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Polska, Polacy odzyskują swoje państwo i niepodległość i te właściwie podziały i te problemy pogłębiają się tylko, o czym powiemy sobie w następnym spotkaniu. Dziękuję Państwu bardzo.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.